Cześć, nazywamy się Rosemary, jesteśmy z Rzeszowa, siedzimy właśnie w Hondzie Civic gdzieś pod dworcem w Rzeszowie i możemy o sobie powiedzieć tyle, że powstaliśmy w 2018 roku właśnie w tym mieście. Powstaliśmy całkiem niedaleko od tej ulicy, na której siedzimy. I w tym roku zostaliśmy laureatami Rawa Blues Festival. Zagraliśmy taki mały koncert na całkiem dużej sali, czyli w Spodku Katowice. Za mną siedzi Kuba, Norbert, Hubert i ja jestem Kasia. I bardzo serdecznie i ciepło zapraszamy do przyjęcia nas na ZEW, ponieważ uważamy, że świetnie wplasujemy się naszą muzyką. I Norbert Wam to świetnie pokazuje przez cały filmik i mam nadzieję, że było mnie całkiem dobrze słychać. Cześć!